Witam wszystkich serdecznie, niestety Napoleona nie ma, gdyż pomaga innym w jego ósmym świecie, ale jestem ja. Ja się nazywam Zjednoczona Republika Saturna, a oto cebulożercy. Naszym gościem jest Rosja. Rosja, przywitaj się. Witam, nazywam się Rosja i pozdrawiam serdecznie mojego niedźwiedzia z Syberii. Oto pierwsze gorące jak Lewandowski po porannej siłce pytanie. Jakie jest najlepsze miejsce na Ukrainie? Nie dacie mi odpowiedzi. Nie. Aha, dobra, to wydaje mi się, że Lwów. Źle. To Krym. Ale Krym jest rosyjski. Nie jest. A oto kolejne pytanie. Dobrze, że nie ma Napoleona i że mogę wymyślać własne zasady. Dobrze. Ile Rosja wyciska wódek na klatę? 2 miliardy i 103. Dobrze. Ostatnie pytanie. Co robiłeś w Katyniu? Tego no. Ten program jest do kitu. Naślę na ciebie swoich agentów. Dobra, ale najpierw Rosjo poddamy cię procedurze usuwania pamięci. Chwila, to się nagrywa.